Cześć, ten film będzie z Toca World. Toca World. O, Toca Boca. Toca World, Toca Boca. Dobra, i wciskamy. I ja nigdy nie kupuję do ładowania, więc no. A muszę tak, bo ten. No to nie mogę. Mam tą grę już jakiś czas. No i tak. Telefon. I dzisiaj ten odcinek będzie dziewczyną, która ucieka z domu ze swoimi siostrami. Niedługo będzie już wieczór, niedługo zejdzie słońce. To będziemy iść spać. Dobra, mój kuzyn wszedł. I mówiłam mu. Dobra, szukamy mamy, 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 szukamy, mamy, mamy, szukamy. A. Nie mają mamy. Zapomniałam. No. Mają tatę. Dzieciaki spać. Dobra, dobra. I ostatni dla małej prezent. Nie, to dla młodszego braciszka. Bo ja myślałam, że mała ma urodziny. Sorry. O, jakoś tak. Dobra. I no. I tu młodszy idzie się spać, starsza też. I starsza ten idzie spać. Ona to będzie stwierdzić. Dobra.
Sobie przedstawią mama drzwiarz.
Cicho. Serio, mój kuzyn mówił. No. I teraz, o Jezu, co ja robiłam? <laughs> Próbowałam drugim telefonem ten wysunąć. Powiem wam, że tak jest ciężko. Kiedy się nie ma statywu i trzeba ten trzymać i nagrywać. Dobra. I idzie spać. Mały też.
Nie no, najstarsza jeszcze nie idzie. I więc teraz już zaczynamy tą historię, więc już będzie mówiła figurka. Cześć! Oto mój dom i wszyscy już idą spać. Tylko ja zostaję jeszcze wieczorem, żeby zgasić światło. A więc ja już przed wieczorem, o, przyszła właśnie moja siostra, no już idzie spać i jeszcze będę musiała iść na śmieciowisko i do sklepu kupić sobie ubrania. No, a więc zaczynamy.
A co robisz?
Nagrywam. A więc no, wylałam do kuzyna. No. Jezu. O. Dobra. A więc idziemy. Dobra. Czekajcie. Muszę myśli nie skierowane idealnie. To dobra. A więc przyszłam już na śmieciowisko, tak nazwałam to miejsce. I musimy wziąć sobie jakiś plecak. Ja wezmę wyjątkowo ten, bo jest ładny. Do widzenia. A jeszcze wezmę jeden plecak. O, wzięłam jeszcze plecak i teraz wszyscy już poszli spać, jakby co. Jest już noc. Tylko ta dziewczyna czy nie poszła spać, bo ona siedzi do późnego wieczora, więc no. To jeszcze mój plecak. I wszyscy mnie w tym mieście znają. Bo jestem najlepszą przyjaciółką normalnie calutkiego miasta.
Ona też mnie zna. I też idziemy. Wilka zdjęcia Watch. O. A więc już jestem i chcę sobie kupić ubranka. I może mi się i uda. No. I tutaj ja zwykle biorę sobie tak, o, bo całe miasto mnie zna. Dobra, mówiłam, że będę uciekała z moim rodzeństwem, ale nie. Żartowałam. A więc chowam do plecaczka. Dobra. Jezu. No. Ja idę do mojego drugiego plecaczka. Jest cały czas w tym sklepie. Więc jednak wezmę w torbę. Jaka torba? No jasne. Dzięki. Ja mogę sobie brać za darmo wszystko z sklepów, bo no, całe miasto. I chowam torbę. Jeśli się nie będzie widać, dokładnie to robię, coś ciągle. Ale napiszcie markę telefonu, jak macie. Jeśli nie chcecie, to nie piszcie. No. Ale no. Fajnie by było, to bym powiedziała, jak mnie oglądacie.
No. No i będę jeszcze następne rzeczy brała sobie, nie na pewno. No to jeszcze tam sukienkę. Jeszcze bluzę komuś. O, to jest taka moja ulubiona. Kiedyś ją już brałam. Mój kuzyn jeszcze gra w tylko. Nie wiem, co on robi. Zobaczcie. Wciska sobie o to. Jak wiadomo, że i tak nie wyskoczy prezent. To moim tylko wiedzą.
Ogólnie to już też niedługo czekam.
O, powiedział, że strasznie długo czekam. Jak on nie wiadomo, kiedy będzie mógł. Bo za bardzo długi czas nawet. To niepotrzebne mu czekanie. No i my już uciekamy gdzieś. A więc zapraszam do moich znajomych. Siema, siema. No. Mogę się u was zatrzymać? No jasne. No, no ile chcesz. No właśnie, że składamy łóżko. A mogę z kimś z was spać? Ze mną. O, idealnie. Dziewczyna, dziewczyna. Dobra, ja kupiłam sobie rzeczy. O, zobaczcie, to są moje plecaki. Nie wziąłem telefonu. Dobra, śpiąca. Pójdę do jej domu. Ty już idź spać. Dobra. To idę spać. Dobra, a więc ja idę po rzeczy dla niej. Serio, wiadomość przyszła jakaś. No. Przyjechałam do innego miasta.
Ale przyjechałam do innego miasta i zapomniałam, że... Zapomniałam, ona przecież tu nie ma. Ten... No. Ona tu nie ma w ogóle rzeczy. Więc idę do sklepu jej kupić. Tylko cicho. No co to ja ten... Chcę tak zobaczyć, jakie mam figurki. Bo zapomniałam. A takie. Dobra. Dobra. Pierwsze to może obejrzeć na YouTubie. Dobra. No więc ja poszłam do sklepu i kupić rzeczy. I na pierwszy rzut idzie aparat. No i kupujemy jej telefon. Złoty. Złoto, złoto, złoto. Idę po reklamówkę. Dobry. Nie można chodzić z produktami. Przepraszam. Ja tylko po torbę. Zanieść rzeczy. Czemu ta bramka piszczy? Co ja robię? Zaraz muszę...
Tak, czasami no, nie mogę złapać. I idziemy. Dobra. No, a więc kupujemy jej złoty tablet. Złoto. To nie mogę wsadzić do torby. A więc no, ciągle coś wyskakuje albo to się... Czekajcie. I no to... Może tak będzie łatwiej. Powie mi pan? No jasne. Więc pan idzie za mną. Co tu wybrać? Przepraszam. A więc tutaj do tego domu to proszę pani rzeczy. Dokładnie ta Alizy rzeczy. Dobra, do widzenia. Pa. No i Aliza będzie miała piękny różowy. Jak lubię różowy, ale wolę niebieski.
Ja zjem sobie. Nie, zjem. Robię duży bałagan. Dobra. Idę spać. No i tym zakończę ten odcinek. Ucieczka z domu. No, po prostu uciekła z domu i poszła spać u koleżanki, więc pa, może mi kuzynce jej powiedzieć. Poczekajcie. Chcę powiedzieć moim widzom pa.
I do widzenia widzom.
Pa.